Pewnie nie jeden czytelnik zgodzi się ze mną, że z debiutami nigdy nie wiadomo. I debiuty są tymi książkami, które są obarczone największym ryzykiem. Bo tak naprawdę, kiedy sięgamy po jakiegoś znanego autora, albo przynajmniej autora, który już coś tam napisał, możemy się spodziewać, co też w tej książce odnajdziemy. Możemy gdzieś zweryfikować to, że na pewno ta książka będzie czymś obarczonym mniejszym jednak ryzykiem, mniejszym ryzykiem niepowodzenia. Natomiast w przypadku debiutów zawsze jest to pełna niewiadoma. No bo czy autor, autorka udźwignie ciężar, czy autor, autorka zaoferują coś od siebie. Bo wiecie co, z debiutami to jest tak, przynajmniej ja tak uważam, że kiedy autor czy autorka siada do napisania debiutu, to jest to taki kipiący garnek, taki garnek kipiący pomysłami, inspiracjami, które zebrały się i zbierały przez lata czytania i czytania. No w każdym razie mam nadzieję, że debiutant siadając do napisania książki ma jednak to doświadczenie z czytania, bo bez czytania książek nie ma pisania, wiadomo, a przynajmniej dobrego pisania. Więc wyobrażam sobie ten garnek, który kipi i kipi i kipi. I bywa, że te pierwsze pomysły, te debiuty, jakkolwiek czasami bardzo inspirujące, z potencjałem, jednak miewają gdzieś jakieś takie mniejsze lub większe wady. Widać tutaj jednak tą, tę moc inspiracji, to, że jednak inspiracja dominuje. Inaczej jest w przypadku dzisiejszego debiutu i na szczęście są takie debiuty, które tego problemu nie mają. Chociaż czy to jest problem? No wydaje mi się, że to jest naturalna kolej rzeczy. Nie nazywałbym tego problemem, bo nigdy nie skreśliłbym debiutanta ze względu na błędy początkującego. Ale dzisiaj mam wam do pokazania książkę, która choć napisana przez debiutantkę Gabrielę Bramską, zdaje się niewiele z debiutem takim typowym mieć wspólnego. Ano, dlaczego? Dlatego, że jest to książka przede wszystkim dojrzała. Jest to książka tak dobrze przemyślana, że to po prostu zasługuje na wielkie słowa uznania. Tak, nietypowo, bo od pochwały, a zatem teraz troszkę do fabuły. Spółka Antymagiczna i nawiedzony dom. To jest historia tocząca się w Burzowie, ponurej metropolii, która jest dość często nawiedzana przez najróżniejsze istoty nie z tego świata. No i nasza spółka antymagiczna, na którą składają się Alfaen i Darkins, przyjmują zlecenia na potwory. Oczywiście dla nas w to mi graj, bo zaraz będzie Wiedźmin, drugi sezon, więc my już jesteśmy gdzieś tam nabuzowani tą energią wiedźmińską, czekamy na białowłosego, który będzie siekł potwory i zaprowadzał ład i porządek w świecie wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego i przeniesionym na ekran przez Netflix. Tak, więc okej, książka pojawia się w idealnym do tego momencie, kiedy, może, kiedy niektórzy z nas już nie mogą się doczekać być może tego drugiego sezonu.
I tak, ci nasi bohaterowie wiodą raczej taki byt nie za szczęśliwy, bo kasy brakuje, wiecie no. Niby mają tę spółkę, niby czasami jakieś zlecenie wpadnie, ale kokosów z tego nie ma. Teraz ich życie polega na tym, że sobie siadają i rzewnie wspominają. Można posilić się memem, kurwa, kiedyś to było, a teraz to nie ma. Także tak, tak to było. Teraz są większe problemy. Do czasu, aż otrzymują najnowsze zlecenie. Bo przychodzi dziewczyna, która twierdzi, że jej siostra no najwyraźniej jest opętana. Coś jest z dziewczyną nie tak, bo siedzi zamknięta w swoim pokoju, nie myje się i w ogóle jest cały czas taka ponura. Więc pada tutaj stwierdzenie, że tak, to pewnie jest Mara, trzeba tę Marę wygnać. No i nasi bohaterowie podejmują się zlecenia. Tyle tylko, że to zlecenie, które na pozór wydaje się dość proste, nieskomplikowane, nie wychodzące ponad inne, okazuje się być prawdopodobnie jednym z największych problematycznie zleceń, jakiego kiedykolwiek się podjęli, bo w grę wchodzi naprawdę coś solidnego, nie tylko jakaś tam licha mara, ale coś dużo, dużo poważniejszego. I tak, cała książka w zasadzie toczy się wokół tej zagadki, wokół tajemnicy, co też tej dziewczynie się stało, ale też wokół odnalezienia słabego punktu tego czegoś, co się do niej doczepiło. Nie jest to też proste, z wielu różnych powodów, o których nie będę tutaj wspominał, żeby wam nie psuć przyjemności z zabawy. Czyli na pozór mamy dość prostą fabułę, bo mamy potwora, który przylgnął do człowieka, trzeba tego potwora wywabić, zniszczyć, a dziewczynę ocalić. I można byłoby powiedzieć, że gdyby tak opisać spółkę antymagiczną i nawiedzony dom, moglibyśmy dojść do wniosku, że ach, to już było setki tysięcy razy. Tyle tylko, że chociaż autorka Gabriela Bramska w tej książce wykorzystuje sowicie to, co literatura i nie tylko daje w inspiracjach, bo mamy tutaj i nawiązania do Wiedźmina, jak choćby fani growego Wiedźmina będą zachwyceni, kiedy padnie jeden tekst bardzo mocno kojarzący się z grą. Nie wiem, czy to jest przypadek. Jeżeli jest to przypadkowe nawiązanie, to jest to tak szczęśliwy przypadek, że wow. Z drugiej strony ta książka jest napisana bardzo fajnym, sprawnym językiem. Jest humor, humor, który praktycznie pojawi się na każdej stronie, ale to też nie jest taki humor przesadzony. To jest humor bazujący w zasadzie na postaciach i na tym, jakie one mają relacje między sobą, bo co warto tutaj podkreślić już w tym momencie, to jest jedna z bardzo niewielu książek, jakie w życiu czytałem, w których każdy, ale to absolutnie każdy bohater jest postacią charakterystyczną. Nawet jeżeli o kimś mamy wspomniane mniej, ktoś pojawia się rzadziej na łamach tej historii, to i tak jest to postać bardzo charakterystyczna, zapadająca w pamięć. Bo z jednej strony to jest wuj dziewczyny, który siłą rzeczy przypomina wampira, z drugiej strony to jest nawiedzona siostra opętanej, nomen omen nawiedzona siostra opętanej, jak to brzmi, yy, która też ma swoje wiecie, fioły na punkcie sztuki. Dalej mamy tych naszych głównych bohaterów, którzy nieustannie sobie docinają, miłośnicy słodkości i różnych pyszności, no i zawsze ponurego z definicji czarnoksiężnika. Tyle tak, że można byłoby powiedzieć, że taka jednowymiarowość postaci nie jest do końca dobra, o tyle tutaj bardzo dobrze się sprawdza, bo te postaci, choć lekko ponakreślane, czasami mniej, czasami bardziej, żyją własnym życiem na łamach tej powieści i są to postacie wiarygodne. Idąc dalej, te relacje, które one budują między sobą, sposób, w jaki oni się ze sobą komunikują, czy też moja ulubiona trójca. Alfens, Darkins, Czarnoksiężnik. Sposób, w jaki oni ze sobą rozmawiają, jak oni sobie nieustannie dogryzają, jak oni myślą razem, to jest coś, co czyni tę książkę czymś naprawdę fantastycznym do czytania. Ta książka to nie jest tylko lektura, to jest przede wszystkim moim zdaniem fantastyczne przeżycie literackie, bo okej, to nie jest książka najwyższych lotów. To nie jest wybitne arcydzieło, książka jest napisana dość prostym językiem. Jest, no, bazuje na takich rzeczach, powiedzmy to, nie wymagających wiele, ale sposób, w jaki Gabriela Bramska to wszystko przedstawia, sposób, w jaki ona łączy te poszczególne punkciki, elementy, czy straszydła, czy tę spółkę, czy te tajemnice, wraz z najważniejszym, o czym powiem za chwilę, to jest coś, co naprawdę zasługuje na pochwałę. I najważniejsza rzecz, bo można byłoby powiedzieć, że tak, to jest luźna książeczka, fajna, zabawna do poczytania, do pośmiania się. Otóż też nie do końca, bo źródłem wszelkich nieszczęść jest coś naprawdę poważnego. Ta książka porusza bardzo poważny temat. Też nie chcę wam tutaj zdradzać, bo myślę, że warto, żeby każdy i każda z was doszedł do tego sam, sama. Bardzo poważny temat, bardzo ważny temat. I to ma wielki wpływ na samą fabułę. Taka głębia postaci, dlaczego ta postać stała się taka, jaka się stała. Kiedyś zachwycałem się J K Rowling, która potrafiła pokazać zmianę człowieka czy przemianę i pokazanie, dlaczego ten człowiek stał się taki, a nie inny. Tyle, że Rowling bazowała na bardzo takich widowiskowych, powiedzmy to, schematach. Jak ktoś dobry stał się kimś złym albo na odwrót, tak? Natomiast tutaj mamy coś dużo bardziej subtelnego, ale też bardzo wyraziście przez autorkę podkreślonego. I bardzo mi się podoba finał tej książki, który właśnie opiera się na tym, na tej głębi, na tej najważniejszej rzeczy, która w tej książce się kryje, na jej sercu, bo finał jest czymś, co potwierdza po prostu klasę tej książki. Po przeczytaniu Spółki Antymagicznej, przyznaję wam to zupełnie szczerze, przeszukałem sobie internet w poszukiwaniu Gabrieli Bramskiej, bo o ile wiedziałem, że to jest debiut, o tyle gdzieś to nie pasowało mi. No po prostu nie pasowało mi, bo to jest zbyt dobre na debiut. Także wielki zarzut do autorki, to jest zbyt dobre na debiut. Pani Gabrielo, postawiła sobie pani wielką, bardzo wysoką poprzeczkę, którą teraz trzeba będzie przeskoczyć, bo czytelnicy, w tym też ja, liczą na panią.
I nawet potwierdzałem u wydawcy, czy na pewno to jest debiut. Tak, to jest debiut, więc tylko pogratulować, bo widać, że ta fabuła była przemyślana, że ten garnek, o którym wspomniałem na początku, wcale nie wykipiał, nie zalał nam kuchenki i okej, może byśmy ugotowali z tego garnka pyszny obiad, ale kuchenka byłaby usyfiona. To był garnek, pod którym ten płomień był cały czas kontrolowany, żeby to nie wykipiało, a żeby ta temperatura, żeby te składniki ugotowały się w sposób należyty. Także taka kulinarna alegoria. Spółka Antymagiczna i nawiedzony dom ukazała się pod naszym patronatem dwudziestego czwartego listopada. I ja wam powiem zupełnie szczerze, z ręką na sercu, jest to jeden z naszych patronatów, tych, z których jesteśmy najbardziej dumni, bo to jest po prostu kawał świetnej powieści, kawał świetnej historii, w której do czego ja mógłbym się doczepić? W zasadzie nie wiem, do czego mógłbym się doczepić, bo prosta fabuła, o której wspomniałem, prosty ten wątek, szkielet tego wszystkiego został obudowany w bardzo fajny sposób. Jego okrasza dobry humor i czyni kompletnym. Z drugiej strony relacje między bohaterami, sami bohaterowie, głębia. I sama akcja, ja czytając to nie miałem wrażenia, żeby cokolwiek było naciągane. I to też bywa dość trudne, bo kiedy pojawia mi się w książce smok ze skrzydłami nietoperza i głową kota, to na ogół ja bym stwierdził, że no troszeczkę autor przegiął. O tyle tutaj właśnie taki zabieg, taka istota wpasowuje się idealnie. Nie myślcie sobie, że Spółka Antymagiczna to jest po prostu głupkowata książeczka, bo tak nie jest. To jest książka z humorem, to jest książka, która rozbawi, ale to też jest książka, która czasami z ciętą ripostą przemówi fajnie i tak pokaże, że jednak ma ten pazur, a z drugiej strony ta głębia, powiedzmy to mentalna, ta głębia dotycząca człowieka i tego, co tworzy nas, co czyni nas takimi, jakimi jesteśmy i jacy moglibyśmy być w określonych innych, być może bardziej nieprzychylnych okolicznościach. Ja wam z całego serducha polecam debiut. Trudno w to uwierzyć. Debiut literacki Gabrieli Bramskiej. Spółka Antymagiczna i nawiedzony dom. Tym bardziej, że ta książka, jakkolwiek zapowiada się, że ten cykl może być tam ciągnięty, że może być kolejny tom i ja na to bardzo, bardzo liczę, bo bardzo polubiłem bohaterów tej fabuły, to jednak ta książka sama w sobie jest zamkniętą fabułą, można ją przeczytać, nie sięgnąć już nigdy po nic więcej z tego cyklu i nadal mieć pełne przekonanie, słuszne zresztą, że ma się do czynienia z zamkniętą, fantastyczną fabułą. Nie ponarzekałem. Trochę szkoda, bo tak wiem, zawsze, zawsze powinno się znaleźć jakiś ale, ale ja w przypadku Spółki Antymagicznej żadnego ale nie znajduję. Bawiłem się wybornie, po prostu wybornie, czytając Doszedłem po prostu do wniosku, że tej książki właśnie potrzebowałem. Także spełniła wszelkie moje oczekiwania, ja jestem bardzo nią ukontentowany i wam ją z całego serducha polecam, bo to jest naprawdę kawał świetnej lektury. Czy czekacie na Wiedźmina? Czytajcie. Czy nie czekacie na Wiedźmina? Czytajcie. Z drugiej strony też, co warto podkreślić, możecie się zastanawiać, dla jakiego wieku jest to książka, bo teoretycznie bohaterowie mają tutaj dwadzieścia siedem lat, główni bohaterowie. Niemniej książka nie zawiera przekleństw, książka nie zawiera drastycznych scen. Można też podarować młodzieży, yy, może nie, niekoniecznie dzieciom, bo niektóre żarty będą po prostu niezrozumiałe, ale można też potraktować jako młodzieżową fantastykę, mimo że to młodzieżowa fantastyka nie jest, ale za to napisana bardzo fajnym, bardzo przyjemnym językiem, no i potwornie szybko się czyta. Polecam wam z całego serducha. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć.